Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Ratował i dzisiaj kontynuujemy nasz survival w Minecrafcie, więc teraz zapraszam was do intra, później zapraszam was do odcinka. Dobrze, jak już jesteśmy po intrze, więc teraz możemy kontynuować grać. Opowiem wam wkrótce, co się stało w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku znaleźliśmy 7 diamentów, co oznacza, że możemy teraz skraftować sobie... Możemy sobie teraz skraftować jakieś rzeczy typu kilof i na przykład siekierkę, albo kilof. Dobrze, zobaczmy, co my możemy skraftować. Chyba skraftuję kilof i skraftuję siekierkę. Bo to będzie chyba najlepszy wybór po prostu, bo kilof już mam na wykończeniu. No siekierą jeszcze mogę sobie troszkę używać. Poużywać jeszcze mogę sobie siekierkę. Chwilę, tylko wyrzucę jakieś niepotrzebne śmieci. Okej. W poprzednim odcinku też zauważyłem, że mam strasznie cichy głos, więc będę troszkę mówił teraz troszkę głośniej, żeby po prostu mnie nie przygłuszało. <clears throat> Więc teraz tak. Mam za mało miejsca mam. Weźmy to, weźmy to. To nie potrzebuję, to też nie. W sumie to takie rzeczy też nie potrzebujemy. Dobra, teraz tak. Jakie plany na odcinek? Plany na odcinek takie same zostają. No, przeżyć przynajmniej, nie zginąć, tak jak było w poprzednim odcinku, gdzie mówiłem, żeby nie umrzeć i umarłem. A, no właśnie, jeszcze miałem powiedzieć, że zainstalowałem sobie Optifine'a, kto pytał, ale no po prostu Optifine to jest taki bardziej przydatniejsza rzecz. Skraftuję sobie teraz chyba skrzynki. No to super skrzynki mi wyszły. Dobra. I tutaj w tej skrzynce jednej będę trzymał takie rzeczy mniej potrzebne. Nie wiem czemu, ale zauważyłem, że mi chyba bardziej gra klatkuje poprzez tego Optifine, ale nie wiem, od czego to zależy nawet. Okej. Tutaj teraz taka chwila poprzenoszenia wszystkich takich rzeczy mniej zbędnych. Dobra. Dobra. No i teraz chyba możemy już iść Możemy już chyba iść. Teraz tylko jeszcze chwila. Dobra. O kurczę, dobra. Deseczki jeszcze wezmę. Dobra. No to teraz możemy iść. W poprzednim odcinku cieszyłem się niezmiernie, że znalazłem. A jeszcze też tak odbiegnąc od tematu, też jeszcze wziąłem sobie full brightness, zostawiłem po prostu, żeby jakość odcinka po prostu wyglądała lepiej, bo tak jak jest ciemno mega, no to nic nie było widać. I też zapytałem was chyba w jednym z komentarzy, w jakie gry mam zagrać. Nie wiem, czy ten komentarz w ogóle się pojawił, ale chyba... O kurde, ale chyba nie. Więc zapytam teraz was na odcinku, w jakie gry mam zagrać, bo ponieważ tak zauważyłem, że chyba Minecrafta tak nie za bardzo chcecie oglądać, ale no bywa, bywa, ale no tak się tylko zapytam, bo mam dostępne gry tak: Resident Evil 2 Remake, Shadow of Tomb Raider, FIFA, później mam Fortnite'a, Valoranta, CS-a, Rocket League, no i to jest chyba wszystko z takich gier. Tam w komentarzu dopisałem jeszcze chyba coś, ale nie wiem, nie wiem. Więc napiszcie po prostu w komentarz, jaką grę chcecie oglądać i po prostu ja to nagram i wstawię. Ale najbliższe plany to jest chyba nagrać Fortnite'a, jakiś odcinek z Fortnite'a. Co wy na to? Jarek gra Fortnite'a, pogers, pogers. No, więc to takie plany na najbliższą przyszłość. Dobrze, teraz jak już w temacie Minecrafta, to ustawiłem sobie full brightnessa, żeby lepiej się oglądało. Po prostu kiedy jest ciemno, to tak jakoś się ogląda chyba gorzej albo lepiej, nie wiem, dajcie znać. W komentarzu, napiszcie komentarz lepiej, gorzej. No i teraz na którym jesteśmy poziomie? My jesteśmy na 30. I też chyba chciałbym wystartować z takim nowym projektem, gdzie będę nagrywał survival, też w Minecrafcie. Sorry, ale muszę, ale tam będę grał poza odcinkiem, czyli po prostu będę mógł grać poza odcinkiem, czyli na przykład tak, w poniedziałek nagrywam odcinek, później we wtorek na przykład gram na tym świecie, ale już bez nagrywki. Na przykład środa albo czwartek, o, kolejne żelazo, na przykład środa albo czwartek nagrywam znowu, gdzie pokazuję, co zrobiłem poza odcinkiem.
I na przykład tam znowu piątek, znowu na przykład gram, ale poza odcinkiem i tak ten. No, czy wam się podoba taki pomysł? Nie wiem, napiszcie w komentarzu. I też nie bójcie się pisać te komentarze, bo jak na przykład coś proszę w komentarzu, to nikt nie pisze. No, więc takie są plany, takie są plany. Dobrze, a my dalej kopiemy, na którym jesteśmy poziomie 18, więc tu już będzie można nasłuchiwać. Nasłuchiwać. Chwila, chwila. O. Dobra. Nasłuchiwać, nawet można oglądać, czy nie ma gdzieś diaksów, diaksy. No bo diamenty to taka rzecz, taka dosyć ciekawa. Ten Optifine to jest nawet dobra rzecz, bo będę mógł wypatrywać jakieś diaksy. Ciekawe znalezisko by było też, jakbym znalazł jakiegoś cave albo mineshafta, to by było też dobre. Byłoby dosyć ciekawie, ciekawie. No ale żelazo też mogę przygarnąć, nie ma najmniejszego problemu. Chyba też w tym odcinku jeszcze pójdziemy, pozwiedzamy troszeczkę świat. Ten odcinek planuję zrobić jakiś taki bardziej krótszy, bo robię odcinki 20 albo 25 minutowe, których nie chcecie oglądać. Więc postanowiłem, że będę robił te odcinki jakieś bardziej krótsze. No, pokopaliśmy, to teraz możemy na przykład pójść, pozwiedzać świat i zakończymy odcinek, chyba mi się tak wydaje. To będzie chyba lepszy pomysł. Chwila, chwila, jeszcze tylko tutaj troszeczkę pokopiemy. Ojoj. Może gdzieś tutaj, nie wiem. Tak tylko dosłownie chwileczkę pokopiemy i już wychodzimy z cave'u. No, nic nie ma, niestety. Dobra. No to teraz tak. Wiem, że mogłem zrobić tam jakąś zbroję albo coś, ale zbroję mam. Mam żelazo. Mogę sobie teraz nawet zrobić full set żelazny, wtedy będzie lepiej. Bo robić full diamentowy set, no to jakoś tak mech. No i wiecie. Dobra, wychodzimy. Dobra. A, jest nawet nocka, no to się jeszcze prześpimy i od razu idziemy. Chyba nawet zrobię tutaj jakieś wejście bardziej solidniejsze, bo tutaj jakiś taki...
Chyba na tym... Chyba na tym... Chyba na tym Optifine mi strasznie laguje. Nie wiem czemu, ale tak jakoś jest jakieś lekkie opóźnienie. Ale mniejszość z tym. Ja chciałem zrobić drzwi. No to super drzwi ustawiłem. Świetnie, świetnie. O. Dobra, kładziemy się do spanka i teraz idziemy zwiedzać świat. Okej. Ja tu miałem żelazo. Okej, no to póki ja tam chodzę gdzieś, zwiedzam, to żelazo mi się przepali. Okej, pójdziemy gdzieś mniej więcej w tą stronę może. Nie, ja z tamtej strony przyszedłem. Nie, nieważne. To może gdzieś tutaj pójdziemy. No widzę już tutaj jakieś... Chodź tu. Dobra. Przepraszam na świnki, ale no muszę. Dobra. Nie wziąłem jedzenia, no to właśnie to będzie nie jedzenia, okej. Zobaczmy, czy tu niczego takiego ciekawego nie ma. Nie ma. Okej, dobra, no to teraz tak. Będę musiał zapisać chyba swoje kordy. Kordy, kordy, kordy. Ogólnie to jeszcze chciałbym się zapytać, czy chcecie, żebym nagrywał Minecrafta dalej, czy żebym już przestał nagrywać Minecrafta. Oczywiście piszcie, nie bójcie się. Przecież nie pobiję was za to. <laughs> Kuszące, ale nie. To był tylko sarkazm, spokojnie, dystans, dystans. Dobrze, no to chyba to by było na dziś tyle z dzisiejszego odcinka. Wiem, że krótkie, ale albo w sumie nie, czekajcie chwilę, nie. Pójdźmy może jeszcze w tę górę chwilę, tylko zapiszę jeszcze te kordy.
Kordy, 195. Dobra, mam. Mam jedzenie, dobra. Pójdźmy może jeszcze w te góry, gdzie zginąłem ostatnio. Ustawmy sobie może jeszcze czanki tak bardziej dalekie. Okej. Zobaczyć tylko, gdzie są te jakieś ciekawe miejsca do pobytu. Przepraszam za jakieś dźwięki poboczne, jeżeli je słychać było. O, węgiel. Dobry. Węgiel to przyjmę, przyjmę. No. No i takie odcinki, jeżeli wam się podobają, takie krótsze, zwięzłsze i na temat, no to piszcie w komentarzu, czy wam się takie odcinki podobają. I będę po prostu sprawdzał i jeżeli zobaczę, że jest aktywność, że podobają się takie bardziej krótsze odcinki, no to oczywiście będę nagrywał, nie ma najmniejszego problemu. Znowu uderzyłem się dwa razy, no to cóż. No. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie, za to, że byliście i do zobaczenia w następnych odcinkach. Z tej strony był Jaro TV i cześć, cześć!